Witamy się z Państwem z imponującego stadionu Parc des Princes na zachodnich obrzeżach Paryża. Ładna dziś pogoda, tym bardziej więc zrozumiałe, że trybuny pękają w szwach. Wszystko już gotowe. Zaraz rozpocznie się dzisiejszy mecz. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Nic dziwnego, że tak wielu kibiców nie mogło się doczekać dzisiejszego meczu. Obie drużyny są niemal gwarantem niezapomnianych wrażeń. PSG zmierzy się z Liverpoolem.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Przyjrzyjmy się wyjściowej jedenastce Paryżan. W bramce Gianluigi Donnarumma. Dalej w formacji obronnej Marquinhos wystąpi obok Sergio Ramosa. Fabian oraz Marco Verratti zagrają na środku pomocy. W ataku natomiast ujrzymy Kyliana Mbappé współpracującego z Leo Messim. Oto zestawienie Liverpoolu na to spotkanie. To chyba będzie, Jacku, 1-4-3-3 z fałszywą dziewiątką, prawda?
Tak to trochę wygląda. Spodziewam się właśnie, że zawodnik o tak dobrych umiejętnościach technicznych będzie się często cofał do środka pola, wprowadzając zamęt w szyki rywala. Przejściowe wejście w buty rozgrywającego oczywiście nie oznacza, że sam czegoś nie strzeli. Grunt, żeby zespół odniósł korzyść.
Robertson. Wypuścił go, będzie groźnie. Ależ teraz wspaniała interwencja w obronie, było bardzo groźnie. Messi. Do Hakimiego. Liverpool teraz przy piłce. Jordan Henderson. Virgil van Dijk. Uwagę mediów przed meczem skupił na sobie Kylian Mbappé. To od jego dyspozycji zależeć może wynik spotkania.
Jego podstawowym zadaniem w tej drużynie jest strzelanie bramek. No i właśnie to regularnie robi. Klubowy statystyk tylko dopisuje kolejne bramki przy jego nazwisku.
Hakimi. Popatrzmy, Paryżanie podchodzą pod pole karne przeciwnika. Interwencja na najwyższym światowym poziomie. Mogła być z tego bramka. Alexander Arnold. By tak interweniować w polu karnym, trzeba nie mieć układu nerwowego. Nuno Mendes. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Zablokowane uderzenie! Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Podanie do Fabiana Ruiza. Tak jest! Tak! Leo Messi! Argentyńczyk z pierwszym golem w tym spotkaniu.
Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję. Naprawdę dobre dośrodkowanie. Przy takiej centrze nie trzeba się było nawet szczególnie wysilać. Nie musiał podskakiwać. Wystarczyło, że ruszył dobrze głową i piłka zatrzepotała w siatce.
No to mamy 1-0. Na boku dużo przestrzeni. Paryżanie mogą to wykorzystać. Oj, świetna teraz piłka. Może być dobra sytuacja. Wyglądało na to, że coś z tego będzie, ale obrońca przytomnie interweniował. Świetny odbiór. Fabian Ruiz. Nie dało się jedną stroną, to próbują drugą. Van Dijk nie pozwolił dośrodkować. Podanie do Fabiana Ruiza. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Salah z boku boiska, co wykombinuje? Ależ poszedł na przebój. Czy będzie remis? I gol! Liverpool wyrównuje. Zależało im na tej bramce, szukali okazji, by odpowiedzieć. Teraz mecz zaczyna się na nowo.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Po tym golu jest 1-1. Spokojnie teraz pod polem karnym. Czekają na właściwy moment. Diogo Jota. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Sergio Ramos blokuje. Jak mamy gwizdek i sędzia wskazuje na 11 metr. Ruszył w stronę piłki Salah. I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Zawsze się powtarza, że rzuty karne to loteria i tak było tym razem. Jeśli stoisz na bramce, musisz wybrać, w którą stronę się rzucisz. Tutaj widzimy mylną decyzję i piłka ląduje w siatce.
Drużyna Paris Saint-Germain musi teraz odrabiać stratę. Pewnie rzucą się na rywali. Achraf Hakimi. Leo Messi. Hakimi. Do Messiego. To była łatwa piłka dla Alissona. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. I teraz piłka w posiadaniu Liverpoolu. Jota. Fabinho. Salah. Alexander Arnold. O tak, proszę Państwa, to jest wślizg, to rozumiem. Świetny odbiór. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Wolno zbierają się do powrotu obrońcy.
Verratti ma teraz piłkę. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Piłkarze PSG zaczną od rzutu rożnego.
Ależ teraz zareagowali kibice, proszę tylko posłuchać. Długo wyczekiwali tej szansy na wyrównanie.
Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpiecznie.
Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Liverpool traci posiadanie piłki. Ależ okazja dla Messiego! Nie ma słupek! Gdyby nie bramkarz, piłka wylądowałaby w siatce. Arbiter gwizdkiem kończy pierwszą połowę. Gramy. Zawodnicy PSG wyglądają na rozdrażnionych faktem, że przegrywają. Czy przekują złość na lepszą skuteczność bramki? Mbappé teraz przy piłce. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Danilo. Mbappé teraz przy piłce. Wrzuca piłkę pod bramkę. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Piłkarze Liverpoolu wznowią rzutem z autu. Robertson dostaje teraz piłkę. Spokojnie wyłapuje to nie najlepsze dośrodkowanie. Achraf Hakimi. Leo Messi. Bardzo dobrze dzisiaj gra Mo Salah. Naprawdę jest wyróżniającą się postacią na boisku.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra. Pytanie, czy będzie w stanie utrzymać tę formę również po przerwie. Jeśli tak, to myślę, że zwycięstwo mają jak w banku.
Znajduje tam Kyliana Mbappé. Podanie Messiego do środka. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Spójrzmy, jak ładnie dośrodkował Messi. Neymar po prostu musiał zamienić to na gola. Był tak blisko, że gdyby to była koszykówka, zakończyłby tę akcję wsadem.
I ruszamy. Remisowy rezultat 2-2.
Salah nie daje sobie zabrać piłki, dobrze ją osłania. Ojej, źle dobrany tor biegu. No i ląduje z piłką poza boiskiem. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Paris Saint-Germain wykona rzut wolny. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Neymar. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Alexander Arnold. Henderson. Alexander Arnold. Sędzia zgodnie z duchem gry zastosował korzyść na rzecz Liverpoolu. Leo Messi. Messi zagrywa w szesnastkę. I Neymar! Zablokowana teraz próba strzału. Znajduje tam Kyliana Mbappé. To była łatwa piłka dla Alissona. Diogo Jota. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Mukiele. Mbappé. Messi! Przewidział to zagranie, pewnie chwyta piłkę. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Mbappé! Doskonale się ustawił. Mukiele przy piłce. Co zrobi Leo Messi? I Danilo przy piłce. To musi wpaść! Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. Mogło być groźnie, ale tu był spalony.
Changement pour Liverpool.
Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie z przedostatniej akcji.
Joueur sortant, le numéro 20, Diogo Jota.
Liverpool decyduje się wprowadzić na boisko zmiennika.
Le numéro 23, Luis Diaz.
Nic z tego nie będzie.
Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Liverpool atakuje w końcówce spotkania. Czy będzie szansa na rozstrzygające trafienie? Niesamowita okazja! Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera. I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. PSG wyprowadza atak, walczy o remis, ale zostało bardzo niewiele czasu. Ibrahima Konaté. Alexander Arnold. Liverpool traci posiadanie piłki. Dobra piłka, może być niebezpiecznie. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Piłka w szesnastkę do Neymara. To była łatwa piłka dla Alissona. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. No cóż, to było złe podanie po prostu. Walczą do końca o wyrównanie. Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Teraz powtórki pokazują, dlaczego warto na treningach ćwiczyć strzały z dystansu. Dla takich chwil warto, dla takich goli.
Niebywałe! Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom.
A zatem zaczynamy dogrywkę. Obie drużyny mają już swoje w nogach, ale nikt tu nie chce poddać się pierwszy. Będzie bardzo ciekawie. Luis Diaz. Liverpool oddaje piłkę rywalom. Piłka teraz u Salaha. Sędzia pozwala grać dalej. PSG ma korzyść. Ale faul za faulem to już za dużo. Sędzia wstrzymuje akcję. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Podanie do Jordana Hendersona. Świetnie w obronie. Nie było tutaj miejsca na błąd. Ależ okazja! Mało zabrakło. Bardzo mocny strzał. Szkoda, że nieprecyzyjny. Mukiele. Danilo Pereira. Renato Sanches. Mbappé. Renato Sanches otrzymuje piłkę. Interwencja na najwyższym światowym poziomie. Mogła być z tego bramka. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Znakomicie wybronione. Brawo!
Kibice PSG stają na wysokości zadania. Zostało niedużo czasu, ale wierzą, że właśnie ta akcja da zwycięstwo.
Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona 1 minuta.
Changement pour Liverpool. Sort du terrain, le numéro 66, Trent Alexander-Arnold.
Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz.
Pour le remplacer, le numéro 2, Joey Gomez.
Na szczęście pewnie to wybija. Sędzia spogląda na zegarek i zarządza przerwę.
Pour le Paris Saint-Germain, sort du terrain, le numéro 30, Lionel Messi.
Przed nami, proszę Państwa, druga połowa dogrywki.
À sa place, le numéro 44, Hugo Ekitike.
Wybił, ale źle. Dalej jest groźnie. Ta akcja kończy się niczym. Hakimi. Danilo Pereira. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany.
Renato Sanches otrzymuje piłkę. Może im dać prowadzenie. Joe Gomez. Mo Salah. Thiago. Zbliża się koniec meczu, ale Liverpool ma jeszcze jedną szansę na zwycięską bramkę. Thiago ma teraz piłkę. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Danilo. Do końca dogrywki zostało zaledwie 5 minut. Czy jeszcze zdążą strzelić? Wyszedł sam na sam. Uwaga! Gol, proszę Państwa! Mamy tutaj gola!
Cały stadion wstrzymał oddech, ale bramkarz nie miał najmniejszych szans z tej odległości. Trafia do siatki z łatwością, jak na treningu.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Tylko minuta dodatkowego czasu. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Czyli już sędzia gwiżdże ostatni raz, proszę Państwa, formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Zwycięska bramka padła w ostatnich minutach spotkania, więc wyczucie czasu było doskonałe. Nokaut tuż przed gongiem.